Dzień dobry Państwu, kochani moi. Jak widać po tytule, jest to mukbang, w którym mówię o swoich zainteresowaniach i jem potrawy zainspirowane kuchnią zachodnioafrykańską. <clears throat> Pokażę może najpierw, co tutaj mam. Jak mówię, są to inspirowane potrawy, nie stricte z tamtego regionu. To jest potrawa zainspirowana, tutaj nie widać, może tak pokażę. Zainspirowana takim deserem pochodzącym chyba z Gwinei. Lutfula to wymyślił. To się nazywa hamza. W opisie być może będzie link do przepisu po prostu na coś takiego, ale to jest, znaczy w tym oryginalnym przepisie jest kuskus ze śmietaną, jogurtem i cukrem. Ja to trochę skróciłam i tutaj po prostu jest jogurt, cukier i no właśnie to nie jest kasza kuskus, tylko to jest pęczak. A to jest bardziej inspirowane mm, północną, arabsko-berberyjską częścią regionu, yy, głównie Mauretanią, czyli ryba z solą i pieprzem i też yy, kasza, chociaż oryginalnie tam się pewnie częściej je ryż i pewnie częściej, jeśli już to jest kasza, to właśnie jedzą na przykład taki kuskus, a nie yy, właśnie pęczak. W ogóle zauważyłam, że dużo tam jest przepisów yy, rybnych. Może to dlatego, że yy, nie dość, że jest blisko Ocean Atlantycki, to jeszcze przynajmniej w południowej części regionu są rzeki. Na przykład jest taki lud Bozo. Są to czarnoskórzy muzułmanie z południa Mali, którzy podobno już parę tysięcy lat temu no bardzo dobrze rybactwo rozwinęli właśnie na rzece Niger. To ja może zabiorę się tutaj za jedzenie. Najpierw skosztuję y, trochę ryby tak gotowanej, można powiedzieć pieczonej, y, na patelni. Przepraszam, że jest y, taka y, perspektywa z mojej kamery, ale no niestety nie mogłam chwycić za dużo, chociaż próbowałam. Nawet jak próbowałam odsuwać kamerę, znaczy telefon, ale jak widziałam, że po prostu nie mam, nie mam jak tego oprzeć gdzieś, to stwierdziłam, że to jest bez sensu, żebym w ogóle coś próbowała zadziałać. Mm.
Jak posoliłam dość mocno tą rybę, wydawało mi się, że to będzie bardzo słone. Nie jest słone. Jest sam raz, może dlatego, że kaszy nie soliłam do gotowania. Generalnie chętnie bym spróbowała jakichś dań właśnie z tamtego regionu, czy inspirowanych nawet tamtym regionem, z jakimiś, nie wiem, słodkimi owocami typu daktyle albo z kurczakiem, z przyprawami, ale no po prostu jest teraz Wielki Post i <laughs> jedyne, czym się posilę, to po prostu ryba z kaszą i kasza z jogurtem trochę posłodzona. I to jest właśnie to jest bardzo ciekawe, skąd się wzięło moje zainteresowanie tamtejszą kuchnią, w ogóle tamtejszym regionem. Wzięło się najpierw od ludów mówiących językami afroazjatyckimi, a są to takie języki jak język somalijski, język ten stary egipski i też teraz koptyjski, także języki semickie, na przykład arabski, hebrajski, amharski używany w Etiopii czy maltański, asyryjski też i aramejski, którym mówił Pan Jezus, a um, właśnie tymi mm, ludami afroazjatyckimi najdalej na zachodzie są Berberzy mm, i Hausa oraz inne ludy mówiące językami czadyjskimi. Czadyjskimi dlatego, że nad jeziorem Czad. I to właśnie Berberzy i Hausa to są Afryka Zachodnia. Tak naprawdę. W ogóle um, bardzo ciekawe robili badania genetyczne, że Hausa mają z Bliskiego Wschodu jakby po ojcu D N A, a z Afryki Subsaharyjskiej, tak naprawdę z samej północy Afryki Subsaharyjskiej, czyli tam powiedzmy zaraz pod Sahelem, to mm, po matce mają. Także jest to bardzo ciekawe i tak naprawdę z tym najbardziej na południe wysuniętym um, ludem berberyjskim, czyli Tuaregami um, i z Hausa, żyją razem Fulanie. To jest taka już y, typowo tamtejsza grupa.
Niektórzy twierdzą, że oni tworzyli takie malowidła naskalne na Saharze parę tysięcy lat temu, gdzieś tam około chyba sześć tysięcy czy siedem tysięcy lat temu, i bo przedstawiały czarnoskórych ludzi i była debata, czy, czy to Berberzy byli czarnoskórzy, czy po prostu jakiś inny czarnoskóry lud to zrobił i doszli do wniosku, że to są Fulanie. A to jest właśnie ten cały deser o nazwie hamza, to jest właśnie pochodzący od, przepis pochodzący właśnie z ludu Fulan. Jest to muzułmański lud, a w tym momencie trwa, trwa Ramadan, więc oczywiście są wrzucane różne przepisy i tak dalej. I z tego, co przeczytałam w komentarzach, jest to akurat typowy tamtejszy ramadanowy przepis. Jak mówię, dobrze, że nie soliłam tej kaszy. Dobre, to jest lekko kwaskowate. Lekko kwaskowate, pewnie gdybym dodała śmietanę zamiast tego, to też by było kwaskowate. Ale właśnie nie takie bardzo kwaśne, tylko takie kremowe. I ten cukier, cukier waniliowy, który tam dałam, bo nie dodawałam osobno aromatu wanilii i cukru, tylko właśnie cukier waniliowy i trochę zwykłego cukru. To myślę, że myślę, że ten cukier neutralizuje po prostu ten po prostu kwas, kwaśny smak tego jogurtu. Odchodząc od <clears throat> afrykanistyki związanej z północą regionu, można się skupić na przykład na moich zainteresowaniach związanych z biologią. W ogóle chodzę do klasy o profilu biologiczno-chemicznym. Tutaj też mamy jakże biologiczne rzeczy. Mogłabym powiedzieć nawet, co to za ryba, ale niestety nie pamiętam, mimo że dzisiaj ją kupowałam. Um, pewnie raczej to nie są ryby jadane w zachodniej Afryce. Ale trudno, takie mam. I szczerze mówiąc, nie wiem, skąd się wzięło moje zainteresowanie biologią.
Ale wiem, że interesowałam się tym już mając tak osiem dziewięć lat. I najbardziej e, też pamiętam z tamtego okresu, jak miałam osiem dziewięć lat, że interesowałam się różnego rodzaju sztuką. Mm. Ale nie sztuką kulinarną, tylko mm, zresztą widać po tym, że raczej nie interesuję się sztuką kulinarną na co dzień. Tylko gotuję coś, co muszę zjeść po prostu, żeby przeżyć. Natomiast interesowałam się na przykład malarstwem. Pamiętam, dostałam taką książkę na ósme urodziny. <clears throat> Pod tytułem Historia sztuki zachodniej. I um, mama oczywiście twierdziła, że nie jestem jeszcze dojrzała na to, żeby takie rzeczy czytać, bo oczywiście było ha, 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 ha. Adam ma gołego siusiaka na obrazie, który się nazywa chyba Stworzenie świata. No tak, więc nie byłam gotowa na to, ale wtedy malowałam i zawsze twierdziłam, że chcę w przyszłości zostać malarzem i cieszę się, że mi się udało odnowić tą pasję z dzieciństwa. W ogóle przez ostatnie takie, można powiedzieć, dwa lata, może trochę więcej niż dwa lata, ja tak bardzo odnawiam różne takie rzeczy z dzieciństwa właśnie. Różne takie zainteresowania, pasje. I coś, czym się interesuję, to mm, też kultura ludowa mojego regionu i nie tylko mojego regionu, ale głównie mojego regionu. Powiedzmy, że regionu, mm, że tak naprawdę o moim regionie można powiedzieć regionu Karpat, bo yy, po prostu mogą być jakieś wspólne, wspólne cechy tego obszaru.
Natomiast um, zawsze interesowałam się tym do tego stopnia, że nawet chciałam takie happeningi robić pokroju w wieku ośmiu lat. O tym już kiedyś tam opowiadałam. Chciałam wydać koleżankę za mąż za pijaka i urządzić takie y, weselicho. Y, tak naprawdę teraz y, z perspektywy czasu myślę sobie, że to miał być taki dziwaczny happening po prostu. Y, Natomiast y, też mam takie trochę dziwne podejście do sztuki, które mogę zamknąć w haśle: sztuka to gówno, a gówno to sztuka. Ja nie lubię sztuki wyższej na przykład. Pokroju jakichś poważnych dramatów Szekspira i Monalizy namalowanej przez Leonarda da Vinciego. Mm. Natomiast y, uwielbiam odstresowywać się słuchając takich piosenek jak na przykład piosenki Gracjana Roztockiego, czy, mm, czy jakieś takie hity dziwne, których fragmenty nieraz puszczałam, wiecie, tam pokroju hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci, przypierdol mu gazetą, on wyżej nie poleci. Um, I nawet planuję, na razie to są tylko plany, ale jakby coś się takiego miało dziać, to zapowiadam, że planuję mm, zorganizować gdzieś tutaj w pobliżu mnie, na przykład teraz na to lato, taki festiwal właśnie takiej sztuki, yy, dziwnej sztuki, patosztuki, patosztuki z YouTube'a. Myślę, że gdyby osoby w wieku, mm, gdyby dzieci i młodzież w wieku pomiędzy osiem a dwanaście lat mogły mm, same sobie jeździć gdzie chcą i kupować bilety na co chcą i tak dalej, to pewnie na takim festiwalu po prostu mm, z całej Polski, jak nie, jak nie szerzej, by ściągnęli. Mm.
Natomiast... O kurde. Sorry, moja chora siostra się właśnie... Znaczy chora, dosłownie chora. Się właśnie budzi. A ja wykorzystałam chwilę jej spania, żeby sobie ten mukbang nagrać. Mm. Także jakbyście się zastanawiali, jakie to są odgłosy z tyłu, to po prostu jedna z moich sióstr to jest. Mm. Natomiast co, myślę, że ona <laughs> akurat chętnie by była na takim festiwalu, a przecież jak ja bym zorganizowała, to to by było dla niej za free. Także może to ciekawy pomysł. A starsza siostra też by była na takim festiwalu bardzo chętnie. Także dziękuję za wysłuchanie, jeśli ktoś w ogóle dotarł do końca. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć.